Mówi Wojo z KSW i Martin Lewandowski, że jestem jedyną osobą, którą by wzięli gdzieś do tego swojego świata sportowego, więc to jeszcze bardziej mi tam skrzydeł dodaje i myślę, że why not, my friends?
Zostawcie lajka i komentarz.
Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Papito Jarosław Jarząbkowski. Ci starsi mówią na mnie pashabiceps, ale jestem od dzisiaj, znaczy od dzisiaj, co ja mówię, Papito od 2000 bodajże chyba 13 roku, kiedy urodziło mi się pierwsze dziecko i wtedy zostałem takim papito wszystkich graczy na całym świecie. Witamy na PGA Poznań Game Arena. To jest miejsce, gdzie spotykają się gracze. Jak chcę zobaczyć.
Co tutaj dzisiaj zrobiłeś? To powiedz.
Wiesz co, to jest generalnie Ninja eSport, to jest tor przeszkód, gdzie przeszkody są jakby jeden do jednego z Counter-Strike'a. Tu generalnie są beczki z mapy The Inferno, to jest jedna z przeszkód. Później po tych beczkach wskakujemy na rampę z The Nuke. Ta miejscówka ogólnie z Counter-Strike'a najbardziej znana, to jest okno z mapy The Mirage, więc każdy gracz, który gra w gry komputerowe w Counter-Strike'a, to tą miejscówkę zna na 100%. Z tego okna startujemy, tu będziemy mieli czas, później Wam pokażemy na samym końcu, gdzie klikamy w buzzer taki i później jest losowanie nagród dla najlepszych. I stąd zaczynamy, pierwsza przeszkoda. Pyk, pyk.
Teraz.
Pyk. Siadamy tutaj i przy komputerze robimy 50 fragów. Kto pierwszy 50 fragów na aimbotach ustrzeli, ten dalej sobie leci w tor. Ja zakręcam. Na beczki lecimy. No i tutaj mamy materacę, bo nie wiadomo, z czym się spotkamy w rajcu, jakby ktoś lądował, to ma miękkie lądowanie, ale z stanowiska komputerowego po beczkach. Teraz łapiemy się linę i wchodzimy do góry. To robimy sobie bunny hopy, skoczki mamy i później wchodzimy. A zadyszki dostałem, bo się urwałem tak z miejsca.
Ale to jest prawdziwe nagranie, nie ściemnione.
Prawdziwe nagranie, tutaj nie jest żaden fotomontaż ani doklejanie. Później wchodzimy w wentylację. Na mapie The Nuke są wentylacje z taką pleksą prześwitującą. Czyli wjeżdżamy tu. Specjalnie mamy obudowane, żeby ktoś czołem w tą nie strzelił.
O, jest.
I jestem. Tutaj będziemy zbierać przyszłościowo podpisy od graczy, którzy są prosami i będą przyjeżdżać na eSport Ninja. I stąd po całej długości będziemy ciągnąć tą skrzynkę. Przebiegamy tutaj i będziemy wskakiwać na mostek. Mostek jest ruchomy, moi drodzy, więc trzeba się też skupić tutaj.
No i później, Jacku, zapraszam na górę. Tutaj mamy kontenery, te z mapy The Nuke, klasyczną drabinkę. Tutaj jeszcze raz jest rywalizacja drabinkowa. No i jak znajdziemy się już na tym najwyższym punkcie naszego toru, czyli na 6,5 metrach, to mamy dalej rywalizację znowu drugi raz stanowisko komputerowe, gdzie jeszcze raz robimy 50 fragów na aimbotach, czyli do 100 dobijamy. Jak do 100 dobiliśmy, to klikamy sobie ten oto buzzer i na telebimie będą, jak taka animacja jest otwierania jakby skrzynek tych takich na Steamie, to non stop tutaj będzie różne od partnerów jakby nagrody. Ja generalnie od zawsze jestem jakby fanem połączenia e-sportu i sportu, żeby dodawać tej sportowego takiej rywalizacji. Uważam, że cały czas siedzenie przy komputerze, z mojego punktu widzenia i na moim doświadczeniu, że jak siedzisz na tym komputerze, grasz w gry komputerowe, też się tam denerwujesz. Nie masz gdzie tych emocji zostawić. A jak delikatnie zaszczepisz kogoś młodych, też obozy organizuję, ale to pogadamy jeszcze o tym, jak to widzę połączenie tego sportu i sportu, że widzę, jak trochę wyjdziesz na zewnątrz, coś porobisz innego niż tylko siedzenie przed komputerem, bo te emocje negatywne zbierają się. To jest w ogóle nie ma, podlega dyskusji, nie? A jak trochę pójdziesz coś porobić, pobiegasz, spacer jakiś zrobisz, pójdziesz na siłkę, na sztuki walki, to te emocje z siebie wyrzucisz, bo w grach komputerowych naprawdę kumuluje się tego ogromna złość, a jak pójdziesz się gdzieś tam wyrzucisz, to wrócisz do domu, zupełnie inaczej będziesz traktował swoich domowników, zupełnie inaczej będziesz się do nich odzywał, zupełnie będziesz inaczej do swoich kolegów na TS-ie czy tam na Discordzie mówił, więc to jest takie połączenie, oderwanie trochę tych młodych sprzed komputera, żeby troszkę się ruszyli i zobaczyli, jako ja, myślę, że przykład, nieskromnie powiem, który byłem kilkakrotnie mistrzem świata, młodzi wezmą ze mnie przykład, tak?
Ale to jest atrakcyjne też, tak?
Tak.
To nie jest takie dęte, że tak powiem.
Nie, to jest atrakcyjne, to jest coś nowego, to są, mówię, elementy z Counter-Strike'a, przeszkody 1 do 1 z lekkimi modyfikacjami.
Będzie to gdzieś na stałe, gdzieś, czy będziesz jeździł?
Tak. Wiesz co, Jacek, generalnie powiem Ci, nie chciałbym, żeby to pojechało gdzieś na pole wrzucić, żeby to zardzewiało, bo mi to szkoda. To jest, ja zainwestowałem w to pieniądze, to jest mój projekt, to jest takie moje dziecko, jak inne rzeczy, które dookoła robię. No i chciałbym, myślę, że w stolicy znaleźć magazyn taki 1000 metrów, wstawić ten tor, jak jest ława WK, chłopaki mają, to ja chcę mieć po prostu coś swojego, zapraszać od mikro po największe kalibry światowego, polskiego e-sportu i celebrytów, i sportowców, i z nimi kręcić materiały, wstawić jeszcze ze 30-40 komputerów, żeby móc organizować jakieś turnieje, że najpierw idziemy na kompy, gramy w CS-a, a później na przykład sobie po torze biegamy, albo odwrotnie.
O.
Jak przebiegniesz tor, to zasłużyłeś później, żeby iść i zagrać w turnieju w Counter-Strike'a, bądź innym turnieju, jak sobie wymyślimy. Więc to jest opcja. Chciałbym też właśnie mieć tutaj w tym magazynie wielki telebim, rzutnik, że przy okazji jakieś są mecze, majory, przeróżne turnieje, kiedy Polacy grają, organizować takie watch party przy fajnym jedzonku, spędzać fajnie czas, zbudować społeczeństwo. To przede wszystkim to jest misja. To jest misja cały czas wyciągać dzieciaki sprzed komputera, żeby przychodzili, bawili się, propagować zdrowe wzorce i tyle. Wiecie co? Ja myślę od moich początków mojej kariery, ten sport cały czas szedł ze mną w parze i myślę, że chcę przekazywać właśnie to połączenie sportowo-sportowe, bo jest tak piękne.
Nie chcę, żeby tylko dzieciaki tłumiły w sobie złość całą w domu i później, jak wspominałem, że przekazywali na innych użytkowników, można powiedzieć, domu, współlokatorów, bo to nie prowadzi do niczego dobrego, jak siedzisz tylko przed komputerem zamknięty, ze zdrowiem później problemy psychiczne, fizyczne, więc ja myślę, że jestem bardzo dobrym przykładem. Nieskromnie mówiąc, jak jakieś dziecko obserwuje mnie, to jego rodzice mają naprawdę gdzieś tam, mi się wydaje, szczęście, farta.
Ale zobaczyłeś pewnie, że te kampy ci idą po prostu i ludzie fajnie reagują, co?
Tak, słuchajcie, no ja też robię obozy dla młodych, 12-18 lat i 18+. 12-18 to jest coś pięknego, bo tam przyjeżdżają dzieciaki głodne grania w CS-a, ale mamy połączenie też ze sportem. Mogę cały plan pokazać tego, powiedzieć na szybko plan obozu. Na obozie mamy 105 dzieciaków, wyobraźcie sobie, i dzielimy na trzy grupy 35-osobowe. Jedni idą do komputera 35 osób, w tym na przykład mamy w Tatrach obóz, następna grupa idzie w góry na trekking, a w tym czasie trzecia ma zajęcia z Muay Thai. Ci, co wracają z gór, idą na Muay Thai, ci, co z komputerów, idą w góry i oni tak się rotują przez cały tydzień. Mamy tak pokazany obóz sportowy. No i chcę to przekazywać, gdzieś tam pałeczkę przekazywać młodym, więc idzie mi to, myślę, dość dobrze. Nawet jak 1% zaszczepię tym połączeniem sportowo-sportowym młodych, to i tak myślę, że to jest dla mnie przeolbrzymi sukces.
Ty lubisz dużo wyzwań sportowych, a ciągnie cię, nie wiem, jeszcze, żeby spróbować mieszane sporty walki, czyli MMA, ale w takim wydaniu typowo sportowym, niepatologicznym, nie wiem, na przykład KSW.
Słuchajcie, gdzieś tam miałem zajaweczkę dość mocną na sztuki walki. Myślę, że jeszcze gdzieś tam mam ogromny niedosyt. Często robię tak, że pod prąd idę, jak popularyzacja jest gdzieś świata freak fightowego i wszyscy tam większość idzie, no to jak chcę coś na odwrót zrobić, na przykład takie wyzwanie typowo sportowe w KSW, czemu nie? A do tego jeszcze głośno mówi Wojo z KSW i Martin Lewandowski, że jestem jedyną osobą, którą by wzięli gdzieś do tego swojego świata sportowego, więc to jeszcze bardziej mi tam skrzydeł dodaje i myślę, że why not, my friends?
Why not? Czekamy. Partnerem filmu jest RocketJobs.pl, serwis, gdzie znajdziecie swoją pracę marzeń w 25 branżach. Działa szybko, jest dobra wyszukiwarka, podane widełki z pensją, filtrowanie ofert, też i mapka, by namierzyć swoje miejsce pracy.
Piszemy książkę Dziecko Gracz, mam już 50 stron, jest moja żona jeszcze z psychoterapeutą, psychologiem dziecięcym, bardzo kompetentną osobą. To ja bym sobie napisał, ja mogę swoje przykłady dać. Szczególnie ja zauważyłem to, kiedy tą książkę chcę napisać, po moich obozach. Ja przepuściłem ponad 1000 dzieciaków i każde dziecko ma inny problem. W domu, w życiu, w szkole. Często są problemy takie, dziecko gra mecz, jest to Counter-Strike'a mecz i w pięcioosobowej drużynie grasz, tak? Przychodzi mama, wyłącza ci komputer na przykład. No i to dziecko co robi? Nerwy wyładowuje już, na drugi dzień idzie do szkoły, z czteroma kolegami jest w drużynie i on mówi, coś ty zrobił, kurwa, wyłączyłem się z gry, mieliśmy turniej, I jadą z nim, i wyzywają go. No ten dzieciak wraca do domu i co robi? Władowuje złość na mamie, na rodzinie, na domownikach. No i tam w tej książce będzie to, jak postąpić, co powinien zrobić rodzic, jak dogadać się, jakim sposobem znaleźć spójny temat w ogóle, żeby rodzic zainteresował się przede wszystkim, w jaką grę gra jego dziecko, tak? Jak ja jestem często ulubionym jakby wujkiem na wszystkich imprezach okolicznościowych. Wiem, jak zagadać do dziecka. A często jest tak, że podchodzi do mnie sytuacja na weselu. Ojciec, ty jesteś ten pasza? Ja jestem ten pasza, oczywiście po paru głębszych. Co tam? No nie wiem, jak mam dotrzeć do swojego dzieciaka, nie? A ja mówię, a co, gra dużo w gry? Gra dużo w gry. A w jaką grę gra? No jak nie wie ojciec, w jaką grę gra twój syn, który łupie po 8-10 godzin dziennie i nie wie, że to jest jaki tytuł gry, to o czym my w ogóle mówimy? To jest tak, jakby 30-40 lat temu twój ojciec nie wiedział, czy ty grasz w piłkę nożną na boisku, czy ty lubisz kosza. Czasy się zmieniły po prostu. Trzeba to zaakceptować i teraz ojciec musi z tym dzieckiem zapytać się, przeczytać, wejść sobie na YouTube, recenzję sobie jakąś obejrzeć, wpisać w Google, na czym polega Counter-Strike, jak dziecko wychodzi, zapytać się, synu, co poszło nie tak? On się otworzy mu. Taktyka była zła, ten się nie posłuchał i gadka się klei. Ja mówię, takie są łatwe narzędzia teraz, żeby dotrzeć do tego dziecka, mieć z nim jakiś kontakt. I właśnie ta książka będzie tak napisana, żeby ten rodzic, matka, ojciec zrozumiał jego stronę i żeby gracz zrozumiał położenie też rodziców. Generalnie moim marzeniem gracza komputerowego byłego, już tam ziomkiem, który gra w gry komputerowe, jest posiadanie swojego obiektu. My organizujemy obozy w górach, nad morzem i na Mazurach. Wiem, że taki obiekt byłby spełnieniem moich marzeń, gdzie mogę mieć właśnie komputery, zapraszać ludzi, szkoły do siebie. Mówię, cały czas sprzedawać pozytywną energię, pozytywne emocje, sprzedawać im po prostu piękne emocje, rozmawiać. Cały czas byśmy mieli tam gdzieś psychologa nawet, który by mógł sobie, jak na obozach, też mamy właśnie psychologa, nie wiem, czy wspominałem o tym, że każdy rodzic może zadzwonić w każdym momencie i zapytać się o jakieś małe szczegóły, co pomóc, co poprawić. Tak samo młody pytają psychologa, co zrobić, żebym się nie denerwował na kolegę, nie? I cały czas są rozmowy i właśnie ten obiekt sportowo-esportowy, myślę, że to byłby zwieńczenie takiego mojego kariery, wszystkiego, żebym tam cały czas siedział i tam ludzie by wiedzieli, że można tam mnie spotkać. Jak już mówiliśmy o obozach, o torze, o jakichś tam moich stronach do CS-a, platformach 1 na 1. To jakiś czas temu stworzyliśmy energetyka Papito. To jest, my nie chcemy, wiadomo, ja mówię otwarcie, są energetyki szkodliwe i energetyki mniej szkodliwe. Nasz energetyk jest na naturalnej kofeinie. Kofeina jest pozyskiwana z ziarna kawy, więc już na starcie wpadamy w tą inną troszeczkę półkę zdrowszych, można powiedzieć, tych mniej szkodliwych energetyków. Z czymś musieliśmy ruszyć. Mi się wydaje, że akurat od tego to był bardzo dobry strzał, że trafiliśmy właśnie w Papito i mogę już się pochwalić, nieoficjalnie jeszcze, od przyszłego tygodnia jesteśmy w sieci Dino w całej Polsce, więc jak będziecie chcieli zasmakować, wspierać mnie i co robię na co dzień. Gdzieś tam powiedziałem jeszcze jedno, że jak Papito będzie samo wystarczalne i samo opłacalne jako firma, że dojdziemy do tego stopnia, to założymy drużynę e-sportową godną Majora, która będzie finansowana właśnie przez Papito Energy i się po tym podpisuję, moi drodzy. Więc jak chcecie wspierać polski e-sport, sport i mnie jako człowieka, To zachęcam do spróbowania i mam nadzieję, że na tym się tylko nie zatrzymamy, bo jeszcze chcemy wprowadzać inne rzeczy, ale to już wkrótce. Moją największą wartością, którą mam i mam nadzieję, że nie zmieni, będzie moja rodzina, że nic nie zgłupieje, że sodowa mnie nie uderzy, ale jak nie uderzyła już, to chyba już mam to za sobą. Ja zawsze po turniejach tych przegranych, gdzie byłem smutny, wiadomo, głowa była gdzieś tam chowana pod siebie, zawsze mogłem wrócić do rodziny, przytulić się z moją żoną, pogłaskać dzieci, psy i wokół tego chciałbym cały czas być i krążyć. Bezpieczny taki zakątek mój, że mam gdzie po prostu możliwość przytulenia się do mojej kochanej osoby i myślę, że też podobnych wartości szukajcie, nie będę wam narzucał, w co macie wierzyć bądź nie, ale myślę, że rodzina zawsze najbliższa będzie tym, czymś każdy czego szuka, tak? Więc to ci polecam, ziomuś. Przytulaj się, mów o swoich problemach, co cię trapi, bądź otwarty, a zawsze gdzieś tam pomoc, mam nadzieję, znajdziesz. Zachęcam was do oglądania tego odcinka. Mam nadzieję, że
I zostawcie komentarz, tak.
zostawcie komentarz.
Zobaczcie, co tutaj Pasha wykręcił i może napiszcie, jakie plany będzie miał, kolejne sportowe.
Dokładnie tak. I mam nadzieję, że będę was gościł gdzieś tam właśnie w tym magazynie i będziecie mieli okazję przebyć się po tym torze i na e-sportowo, sportowo spędzicie ze mną dzień. Pozdrawiam, dziękuję, Jacek.